Dobra, już mam też włączone.
Właściwie telefon to nie wiem, czy będzie, bo jak mam roletę zasunięte, to
No to olej telefon.
kijowe światło jest. A nie no, włączyłem, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
Mhm.
Jak źle, to wyłączę, znaczy usunę, potem wygasię już. Tylko niech się załaduje, błagam.
Oczekiwanie na stan gry.
Oczekiwanie na resztę graczy. Fuck yeah. No, nagrywa, nagrywa.
Mnie też.
Błagam. Lol, jak to chodzi kijowo, nie mam pytań.
Kurde, nienawidzę tego modelu sterowania tutaj.
O, wyłączyłem cienie, to powinno. Ty, Black Ops 2 chodzi jak miód. W porównaniu z tym.
Ono. Tam jakieś problemy są chyba z Black Ops 1.
No, ja mam najmniej FPS-ów w tym Call of Duty. Znaczy, w MW3 mam mniej, ale w MW3 jest FPS blokada, nie?
Mi tam nie jest nie tego.
Znaczy, ja też mam unlockniętego, ale tak fabrycznie, że tak powiem. To... Wow! To mam najmniej.
Jaka taktyka?
Wow!
Tak jak wtedy?
No tak jak ty, taka jest najlepsza, nie? Tylko mówię, nie wiem, jak pudełka wypadną, ale drzwi już otworzę.
Będzie na dworzu, na pewno.
Idź otworzyć drzwi. Nie ma tu pudełka, to już jest...
Może w następnym.
Może być następne. I już zobacz, czy w następnym, bo tam przez drzwi można podejrzeć. Niby mam 60 klatek zablokowane, ale to nie jest 60 klatek.
Tutaj nie ma. Przez drzwi też nie ma.
A w następnym? No to jeszcze kino, a jak nie, to jest na dworze. Pewnie jest na dworze, bo zazwyczaj gdzieś tu wchodzą.
No to mamy pecha.
No jak zwykle w sumie się przyzwyczaiłem. Gdzie oni wchodzą, bo gdzieś słyszę.
Koło mnie są.
O tu. Wow, a mi ścięło.
Mnie też.
Fuck. A, to był lag widocznie. O, no mamo.
Już. A, myślałem, że padnę.
Okej. O, dużo ich tu, wiesz.
No nic tam masz.
O, dzięki.
Przeskoczyłem nad zombiakiem i hitnął.
No to już jest ułatwione zadanie. O, idę otworzyć. A nie, musimy kupić se
1250 to kosztuje.
MP40 musimy sobie kupić.
Bo mi brakuje. Masz tam coś do odbudowania?
Tu chyba coś tu jest. Tu jest. A, zostawię ci kilka desek.
Mam. <laughs> Nie starczy. Ale okej już.
Mi też nie. No, wiesz co, ja pójdę z tobą, bo ty kupisz. Bo ja w ogóle amunicji nie mam. Ile on kosztuje? 1000 chyba?
Tak, 1000.
Czy ile?
1000.
A, no to luz.
Drzwi więcej.
Właściwie MK14 mogliśmy kupić. Bo to jest do nabijania punktów najlepsze, ale to się już przyda potem.
Mhm.
Się kijowo tak gra w tej rozdziałce.
Jakiej?
W HD małym.
No, tylko teraz, żeby paka była w kinie lub żeby coś dobrego poleciało.
No jak nie, to nie wiem, wiesz. Zawsze właśnie mam ten moment takiego zawahania. Właściwie powinniśmy wyjść na dwór po prostu i liczyć na szczęście, że tam, wiesz, wylosujemy coś.
No to...
Tylko tam jest kijowo, bo jest niebezpiecznie.
A od dworu jest gdzie wejście?
O. No i z sali na wprost.
Tylko stamtąd?
Nie, jeszcze możemy się cofnąć na spawn i w lewo. Tylko że tam drzwi też są podwójnie, że tak powiem.
A, no to nie ma sensu.
Znaczy tu też są podwójnie, tylko że ty...
No ammo. Glorious.
Aha. Idź otwórz.
Jeszcze 50 brakuje.
Tu też są podwójne drzwi, tylko że już jesteśmy w sali i mamy zasilanie.
O, zagował mnie. Jeszcze 50 muszę zbierać.
Otwórz drzwi.
50 jeszcze.
A, to się...
I need some money for that hotness.
Need some money for that hotness.
Dodaj jednego. Okej, idę.
Chciałem double points wykorzystać.
Dobra, otworzone.
Ja otworzę następny już.
I teraz módlmy się.
No. Chyba tam będę wchodzić. A, źle rzuciłem najda, bo tu wchodzą.
A, będą moi.
Weź, ta gra fatalnie chodzi w porównaniu do Black Opsa 2, tam to miodzik. I tu jeszcze w ogóle panoramę masz, więc to jest lipa.
No ale...
Nie ma pudełka.
Gra i tak jest beznadziejna. Jeśli chodzi o Black Opsa 2.
More ammo or we're going down.
Nie ma pudełka. No, a nie, pudełko jest za następnymi drzwiami. No to jest jedyny plus.
No ale najgorzej tam jest.
Włączę już portal.
Teraz tylko, żeby nie padać też.
Myślałem nad tym, żeby jedna osoba kupiła ten Quick Revive.
No to zobaczymy później, jak będzie szło.
Ile punktów te drzwi? Ty, chyba też 1250. Tak, 1250.
No to jeszcze trochę.
No cóż, bo tam jest pudełko już. Jak tam pójdziemy, tam jest pudełko.
No to trochę jeszcze i jest.
Także na razie jest luzik.
No, wolne są.
Potem wiesz, będę biegał se tu.
No.
Maksamo, Maksamo, przeładuj.
To wiesz. Później nie będzie.
Będę biegał i CKM-a.
Juice!
Teraz sobie można punkty nabić na tym zombie pistoletem.
No właśnie dlatego wyjąłem go. Tylko teraz go znajdź.
No właśnie. Też jest wkurzające.
Dobra, mam.
No, już będziesz miał za chwilę.
Dobra.
Masz.
To jeszcze jeden został.
To zostaw mi tego zombiaka. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Pytanie za...
To są te drzwi? Te białe?
Tak, te białe. Nie, pójdę już wylosować, tak.
Dobra.
O, Braygun, błagam.
To losuj. Pierwszy raz to jestem.
<laughs> Spectre.
Dobre czy słabe?
Zombie! Wanna try out my new gun?
No teraz jest okej.
No teraz.
No ale już mam z czego strzelać, nie?
No zawsze ten plus.
Tylko nie mam pistoletu, także... W sumie mogą go zmienić za MP40, no to była głupota.
Dobra, widzę go.
Nie za pistolet, może na Mustanga skamp, chociaż Mustang jest słaby.
W Black Ops 2 RPG jest fajnie ulepszony.
Jednak Mustang to... Full auto strzela.
Mhm. Chamie. Tutaj jeszcze też jest ten glitch, że jeden skacze, drugi leży.
Nie wiem. W sensie, że się zabijesz, tak?
Mhm.
Tu nie wiem. Nie, wolę nie testować, wiesz?
No to obydwoje padają.
No, bo wtedy koniec jest. Oboje giniemy.
Wiem, że w Black Ops 2 tak zrobiłem. Tylko raz mi nie wyszło, raz wyszło.
No to czasem wychodzi, czasem nie.
Ale ciekawi mnie, czemu tak się dzieje.
Bo to jest Call of Duty.
No, zapominam czasem.
No. Tutaj czasami są rzeczy niewytłumaczalne. Znaczy czasami. W Black Ops 2 to wyjątkowo często.
No, tam też w ogóle.
Szczególnie w multi, jeszcze do zombie się nie czepiam aż tak.
Zombie to jest akurat dosyć fajna rzecz.
Bo jest... O, plecy.
No, padłem.
No widzę. Bo akurat zombie jest dość pomysłowe.
Szkoda, że oprócz DLC w Black Opsie 2 nie są takie fajne mapy. Chociaż taka jedna darmowa.
No. No dokładnie. Mogliby te poprzenosić. Kino. Podstawkę z Black Ops 1 mogliby przenieść.
No, skoro mapy na multi kopiuję już z Black Ops 1, to czemu nie?
A ty masz kupione DLC do Black Ops 1?
Nie, nie mam. Nigdy nie wydawałem na DLC do Koda w ogóle.
Idę losować.
No, ja nawet pierwsze losowanie nie mam.
Odbuduję i idę do ciebie.
Nick! <laughs> Jak krzyknął. <laughs> Nick.
Kabum. Psy.
O, psy. Idź, idź na salę, idź na salę.
Idę, idę. Tylko pobiegłem naokoło.
Time to put you down, puppy dog.
O, nóż balistyczny. Bitch, please.
Założę się, że padnę. Ale albo te psy tyle trzeba w nich ładować, albo w ogóle pociski nie wchodzą.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Chyba Jaggera kupię, wiesz?
No to kupuj. Uważaj.
Wiem.
Ale dzika idzie. Czekaj.
Okej.
Okej, bierz.
Czekaj.
Idę losować.
Idę po Jaggera. Walę to. Wolę już tak biegać z tymi nubskimi tymi.
Ja teraz wylosuję i potem Jaggera zbieram. C 775.
Pist.
Co to jest?
CZ pistolet. Nie wiem, czy po Pack Punchu on nie strzela full auto, ale to nie zmienia faktu, że to się nie opłaca.
No, wymieniłem go właśnie. Ale fajnie może kasę farmić.
Teraz znowu losujemy. Jak jest Jagger, to można trochę odsapnąć.
No, a teraz zbieram na niego. Zawsze mam problem na początku znaleźć zombie.
No, na 20 jak byliśmy, to nie ma problemu, mówię ci potem, że sam wiesz.
Na początku zawsze.
Ale nie ma problemu ze znalezieniem zombie i tak cię znajdą.
One mają WH w sobie.
Zabiłem kadłubka, dostałem dwa razy od wybuchu gazem. To jest najgorsza rzecz na tej mapie.
A tylko na to jest?
Chyba tak, na 5 chyba tego nie ma. Nie wiem, nie jestem pewien, wiesz?
To będzie trzeba to spróbować.
No, na 5. Na 5 to trzeba się nauczyć grać te pistolety, a nie. Trochę skilla wyłapać.
Jaki tam jest world record? Jaki tam jest rekord świata?
Co? Nie wiem. Ja się patrzyłem, mówiłem ci na Mob of the Dead. 170 chyba 8 idę zalosować.
Okej.
Nie mam pytań. 178, co to ma być?
No tam jest łatwo taktyka na to.
O, Thunder Gun? O, komando, no nice. Jeszcze raz losuję. Komando może być. Komando jest naprawdę, po Packa Punchu to jest mocne. Tak, Dragunov.
Mhm.
Idź losować.
A Jaggera zbieram. Nie zabieraj, nie zabijaj mi.
A, wybacz, zapomniałem. Nie, nie zabiłem.
Ma nie starszy mi. Trzeba odbudować.
No to jeszcze jedna runda, spokojnie. Ja już mam co paka punchować, także luz. Jakby teraz już w sumie na paka puncha mogę zbierać.
Ja z tym CZ sobie kasę w armii.
A potem tylko speed cola i kopnięcie muła.
Okej, osłania mnie jak coś.
A ty już masz? A, ty masz. Idę do ciebie.
Biegnę po niego.
Biegnij, biegnij. Masz?
Mam. O.
Wybuch.
Aha, tak.
Trzeba się uważać.
Nuke.
No, to dawaj. Dawaj tego.
Już, już.
O. Wow!
Co jest?
Shit! Co się stało? Czemu oni zginęli?
A nie wiem.
Jakiego fuksa miałem? Nie wiem, dwóch stało, nie zginęło. Idę po ten. Po losowanie.
Mi 20 brakuje. Odbuduję coś.
Kusza. Ha.
No jakie jest ulepszona?
A co daje ulepszona?
Właśnie się pytam, czy wiesz, jaka jest.
A, jaka? Nie, nie wiem. No koniec?
Myślałem, że już następna jest.
Błagam, błagam. Co wylosowałeś? Nie wiesz jeszcze.
Właśnie losuję.
Obregan.
A. Powiem ci, gdzie jest lokalizacja.
A, no to dobrze. No przecież to ja też widzę.
A, okej.
A i tak teraz już zaczęliśmy rundę, więc... Chodź tutaj.
Dam radę. Chyba.
Nie, chodź, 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 mówię ci. Tak się wydaje.
Biegnę.
No to tam jest za wąsko.
Dobra.
No, komando na początek to jednak kosi. Tylko ammo.
Na początku zawsze ammo jest, a później nie wypada.
No. No ładuj to. Wow. Czemu on nie zginął?
No, jeszcze nie. O.
Co?
Otoczyli mnie. Uciekam.
Widzę. Trochę ci tam obiłem ich.
Okej.
No, fajne te komando, co to? Macamo, macamo. Czekam, czekam, czekam. Spokojnie.
Dobra,
Przepięcie, gdzie jest paczka? Paczka jest przy Speedcoli? Tak, paczka jest przy Speedcoli. No, nie przeładowałem Spektra, ale jest. Ale ze mnie derp. No, co ja? Boże, chciałem wziąć Speedcola. Tu, czekaj, psy. Możemy tu zostać.